Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy, tak zgadza się, ile można.
W swoim najnowszym programie Ile Można Mateusz Socha!
Szkoła!
Ta szkoła.
Ale oczywiście jeszcze zanim przejdziemy do oglądania, jak zawsze początek chciałem was prosić o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie mojego Instagrama. Plus, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to mam sklep ze swoimi bluzami galgan kropka shop. Zapraszam was serdecznie. Tu, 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 tu. Bez przedłużania, bo nie ma czasu. Czas to pieniądz. Oglądajmy. Zapraszam.
Klasa pierwsza C liceum za chwilę rozpoczyna pierwszą lekcję tego dnia. Mikołaj Szymaniak dostaje kolejnego miłosnego es em esa od koleżanki Łucji Rutkowskiej. Dziewczyna jest zakochana w Mikołaju i usiłuje go poderwać.
I robi to wysyłając mu miłosne es em esy. To na pewno się dobrze skończy. Mhm.
Co mam przeczytać?
Czytaj.
Też chcę usłyszeć.
Do niego napisała jakieś miłosne es em esy i nie chce się podzielić.
Żartujesz. Dawaj, przeczytaj na głos. Też się chcemy pośmiać.
No Jezu, przeczytaj już.
Nie chcę przeczytać, bo sam też się zakochał. Dwa gołąbeczki.
Ta, jeszcze co powiesz? No dobra.
No czytaj, ziomek też chce to się pośmiać.
Dobra, Słuchajcie. Siemka, szłam dzisiaj całą drogę za tobą do szkoły. Czekałam, aż się odwrócisz i wreszcie to zrobiłeś.
No i o tym właśnie mówiłem.
Popatrzyłeś mi w oczy i wiem, że chciałeś do mnie podejść, ale byłeś z kumplami. <laughs> Ja jednak widzę w twoim wzroku, że ci na mnie zależy, <laughs> rozumiecie?
Jak miło, jak wspaniale. <laughs> Na pewno ta sytuacja będzie miała pozytywny wpływ na psychikę tej dziewczyny. Na pewno.
Łucja jest załamana, że ukochany chłopak wyśmiewa się z niej przy całej klasie.
O, będę się odwa człowieku.
Ale nie no, serio, pokaż.
No.
Widać w twoim wzroku miłość. W lewym oku. Do, w lewym oku ma miłość do Łucji.
Ale
Łucja, Łucja, Łucja.
Wiecie co? Ale z ciebie świnia, Mikołaj. I z ciebie Wiktoria tak samo.
Ale co Łucja ma rację, to ma rację. Znaczy owszem, no mogła się spodziewać, że tak to się skończy, bo to w końcu jest polskie gimnazjum. To się zawsze tak kończy. Ale rację ma.
Kochani, co wam tak wesoło? Zapraszam do klasy.
Dzień dobry.
Łucja, to tylko wygłupy.
Weź mnie zostaw,
Dobra, weź się wyluzuj.
Ja mówię ci, jak będziesz pisała do Mikołaja takie es em esy, to on się z tobą ożeni, na bank.
Spoko, Łucja, nie spinaj. Będziecie żyli długo i szczęśliwie z gromadką dzieci.
Ej, dobra, zamknijcie się już, co? Masakra, ile wy macie lat? A ty się tak nie ciesz. Ciebie to nawet kijem nikt nie dotknie.
Nie no, kijem i może dotknie, ale takim teleskopowym.
No, żebyś się nie zdziwiła.
Kochani, cisza, już zaczynamy lekcję.
Nie chcę cię znać.
Przecież ja nic nie zrobiłam.
Nie no, wcale, tylko się śmiałaś razem ze wszystkimi.
Łucja, weź nie bądź zła.
Jasne.
Chwila, ale że to nie zadziałało? Przecież powiedziałam jej, żeby nie była zła. What the fuck?
Łucja, wracaj na miejsce.
Nie chcę z nią siedzieć.
No dobra, Mikołaj, proszę, jak tobie jest tak wesoło, to zapraszam do odpowiedzi.
Dobrze.
Nienawidzę ich wszystkich, no już w szczególności Wiktorii. To moja przyjaciółka. Powinna stanąć w mojej obronie, a nie śmiać się ze wszystkimi.
No ale Łucja, zrozum, bo musiałam się śmiać. Presja tłumu.
Ona wie, jak ja kocham Mikołaja. No teraz to już wiem, że on będzie miał mnie gdzieś.
Klasa pierwsza C liceum kończy ostatnią lekcję. Łucja nie odzywa się do swojej przyjaciółki. Jest wściekła, że Wiktoria razem z innymi wyśmiewała się z niej. Tylko Karolina Wolańska, która powtarza klasę i zwykle trzyma się z boku, wstawiła się za dziewczyną. Teraz Łucja chciałaby zaprzyjaźnić się ze zbuntowaną koleżanką.
O, Karolina. Hej, nie miałam okazji ci jeszcze podziękować.
Kim ty jesteś? My do jednej klasy chodzimy?
Kim ty w ogóle k***wa jesteś, pajacu?
Nie widzę cię na przerwach.
No przecież nie będę siedziała tutaj z tymi gówniarzami.
Wolę przerwy spędzać w pobliskim barze. W końcu mam już czternaście lat!
Słuchaj, dzięki, że mnie po prostu obroniłaś, jak się ze mnie śmiali. Tak sobie pomyślałam, może miałabyś ochotę wyskoczyć ze mną do galerii.
Nie, dzięki, wiesz, ja nie robię takich rzeczy.
Ten od razu widać na pierwszy rzut oka, że ta dziewczyna dla przyjemności nie chodzi do galerii handlowych. Nie, nie, nie. Ona składa dla przyjemności zwierzęta w ofierze.
Ta cała Łucja myśli, że ja ją lubię? Szczerze? Gdzieś ją mam? Już po prostu mnie wkurzają ci gówniarze. Obroniłam ją, to fakt. A tylko dlatego, że po prostu ten Mikołaj już działa mi na nerwy. Czytał od niej es em esy, myśli, że jest jakimś bogiem, żeby go podziwiali. No, totalna dziecinada.
Jakaś dziwna jest ta Karolina. Ja jej dziękuję, że mi pomogła, a ona na mnie burczy. Nie ogarniam jej. Tak czy inaczej jest najlepsza z całej tej beznadziejnej klasy. Może uda mi się z nią zaprzyjaźnić?
Karolina nie lubi młodszych kolegów z klasy.
A młodszych kolegów, bo Karolina może nie zda... Może to o to chodzi, ona nie zdała po prostu, a?
Zadaje się tylko ze swoim chłopakiem Patrykiem Krzyżaniakiem z trzeciej C liceum. Oboje źle się uczą i nie stronią od różnych używek. Teraz planują wagary, bo chcą pojechać na koncert do Warszawy.
Pytacie, czyj koncert? No, czy to nie oczywiste? W Warszawie liczy się tylko jeden zespół. Zespół M I G.
Dobra, słuchaj. Jutro się zrywamy. Musimy być w Warszawie gdzieś na siódmą, bo koncert mamy o ósmej.
Wiesz, to wszystko spoko, tylko że jest jeden problem. Ja totalnie nie mam kasy na bilet na pociąg.
O, fuck, no to jest drugi, bo ja też nie mam. No właśnie myślałem, że od ciebie też pożyczę.
Ej, ja nie mam nic, Patryk, zero.
No to musimy od kogoś pożyczyć.
No ale od kogo?
No nie wiem, od jakichś znajomych, cokolwiek.
No przecież nikt z naszych znajomych nie ma kasy.
Fuck.
Ty, ale jestem beznadziejna, no.
No.
Słuchaj, jest taka jedna laska u mnie w klasie.
Mm.
Przyczepiła się dzisiaj do mnie.
No idealnie, no nie pożycz kasę.
No dobra, spróbuję.
No.
To jest frajerka, pewnie się zgodzi.
No, jakaś.
Powinno pójść.
Ale Łucji musi być miło. <laughs>
Tymczasem przyjaciółka wyśmianej przez klasę nastolatki ma wyrzuty sumienia, że też się z niej śmiała. Zależy jej na tym, by Łucja jej wybaczyła.
Weź się nie wygłupiaj.
O, patrzcie, Pawełek tam po lewej siedzi.
Nie będziesz się do mnie odzywać do końca życia?
Żebyś wiedziała.
Wiem, że zachowałam się jak świnia, No ale popatrz na to z tej strony. No, no tak samo mi to śmieszyło.
<laughs> To nie jest dobre wytłumaczenie, no. <laughs> Nie no, słuchaj, może zachowałem się jak świnia, ale to było tak zabawne.
Już lepiej by było, jakbyś nic nie mówiła, wiesz?
Przepraszam cię. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Nie chcę cię stracić, rozumiesz?
Ja już mam inną przyjaciółkę.
Ta, jaką?
Nazywa się depresja.
Karolina.
Przecież ona ma cię gdzieś.
E, nieprawda. Ona mnie zajebiście lubi i będziemy razem robić super rzeczy.
Mm, tak, tak. Tak, na pewno. Ciekawe jakie. Pewnie ćpać.
Może to już nie jest twoja sprawa, co?
Łucja. Łucja chyba zwariowała. Nie wierzę, że chce się z nią przyjaźnić. Przecież ta dziewczyna to jakaś przećpana debilka. Powtarza rok i teraz chodzi z nami do klasy.
O, czyli trafiłem, że kiblowała. Trafiłem! Co swoją drogą i tak jest strasznie zabawne, że tych innych uczniów nazywa dzieciakami, mimo tego, że dosłownie pomiędzy nimi jest rok różnicy. <laughs>
Łucja jest załamana, bo Mikołaj i pozostali koledzy z klasy nie przestają się śmiać z jej miłosnego es em esa.
Idźcie, że są, mordę.
O co ci chodzi? Banda gnoi małych. Ej, słuchaj, nie przejmuj się. Jeszcze raz cię zaczepią, to my sobie z nimi pogadamy. W końcu jesteśmy kumpelkami, nie?
No właśnie, a kumpelki sobie pożyczają pieniądze, no nie, Be- bez procenta oczywiście, no nie? <laughs>
Dzięki. Myślałam, że nie chcesz się ze mną zadawać.
Ej, no jasne, że chcę. Słuchaj, przyjaciele powinni sobie pomagać, nie?
O, i już przeszliśmy płynnie do przyjaciół. Za momencik będą bratnie dusze.
No jasne.
No właśnie. A słuchaj, mam do ciebie taką jedną sprawę. Wiesz, trochę mi głupio o to pytać i jakbyś nie mogła, to wiesz, zrozumiem.
Nie no, pytaj, o co chodzi.
Wiesz, chodzi o to, nie miałabyś może czasem pożyczyć czterech stówek?
czterysta złotych?
Jej, Łucja, bo wiesz, co wygląda tak, że chcemy pojechać na koncert do Warszawy, no i nie mamy na bilety, a wiesz, to jest naprawdę bardzo, bardzo ważna sprawa, no.
Koncert.
Nie no, jasne, że ważna. Mm. Mam teraz pięćdziesiąt złotych. Trzymaj.
Spoko, dzięki.
Więc teraz przyjmiemy pięćdziesiąt złotych, ale na jutro ma być równo cztery stówy.
Są w życiu ważniejsze rzeczy niż twoje trzysta baniek.
Na przykład sześćset baniek.
Tylko że wiesz, to nas trochę nie ratuje, więc nie wiem, może skołowałabyś coś na jutro?
Nie wiem, słabo mnie z kasą. Ale czego się nie robi dla przyjaciół? Zresztą pójdę z wami na ten koncert. Będzie zajebiście. W końcu jesteśmy najlepszymi kumpelkami, nie?
I już najlepszymi kumpelkami. Uuu.
<laughs> No jasne. Ale czekaj, jak to idziesz z nami na koncert? Przecież nawet nie wiesz, kto gra.
No to co? I tak będzie fajnie. No, to do jutra.
Żeś załatwiła. Co i zamiast kasy mamy debila na głowie.
Ej, a to moja wina jest? Zobaczysz, i tak jej nigdzie nie puszczą.
Słuchaj, byle, żeby tylko kasę załatwiła.
Oby.
Tak, pójdę na ten koncert, choćby nie wiem co.
Ponownie, kto gra? A czy to ważne? A kto wie, może na koncert Quebo zbierają?
No i pokażę tej wrednej Wiktorii, że mam nową, lepszą przyjaciółkę i że świetnie się z nią bawię.
Patryk i Karolina mają nadzieję, że Łucja pożyczy im pieniądze na bilety kolejowe, ale z nimi nie pojedzie.
Wiesz, mam nadzieję, że jej starzy na serio jej nigdzie nie puszczą.
Dobra, kij z nią się najwyżej gdzieś na miejscu zgubi.
Okej, cześć.
No, to na razie.
Ej, Łucja!
Hej.
O, Łucja, cześć, mam pytanie. Nie masz może ochoty nogę złamać czy coś?
Słuchaj, nie schrzanisz tego, co? Przyniesiesz kasę na jutro.
Nie no. Nie no, co ty, spoko luz. A o której jedziemy?
No, musimy jeszcze sprawdzić pociągi.
A, no dobra, to, to daj znać, jak coś ogarniesz.
Palisz?
Ale tak tutaj?
No spoko, nikt nie widzi.
Przed dosłownie wejściem do szkoły. Już nie wspominając, że dosłownie pani nauczycielka w tej sekundzie wychodzi.
No ale ja nie palę.
Ej, no nie świruj, ty tylko papieros.
Dziewczyny, co wy robicie?
No i szybko poszło.
Przecież wyszłyśmy już ze szkoły, to o co chodzi?
No ale jesteście niepełnoletnie.
Ja mam osiemnastkę, więc...
No ale jesteście dalej na terenie szkoły. Schowajcie te papierosy.
Dobra, ja spadam. Na razie.
No, hej. No to ja też będę szła. Do widzenia.
Łucja, zaczekaj. Powiedz mi, co się z tobą dzieje?
Ze mną nic się nie dzieje.
No jak to, palisz papierosy, zadajesz się z Karoliną?
Ja nie palę, naprawdę.
Ja naprawdę nie sądzę, że to jest odpowiednia koleżanka dla ciebie. Przecież do tej pory przyjaźniła się z Wiktorią.
Tak, ale już się z nią nie przyjaźnię. Zresztą Karolina wcale nie jest taka zła.
Zresztą Karolina wcale nie jest taka zła. Owszem, próbuje ode mnie cztery stówy wyciągnąć, ale kto by nie próbował?
Tylko frajer by nie skorzystał.
Jest najlepsza z całej naszej klasy, tylko nikt jej nie zna.
Dobrze, ja się nie chcę wtrącać, z kim ty się przyjaźnisz, ale bardzo cię proszę, uważaj na siebie i przede wszystkim nie pal papierosów.
Ja nie palę. Muszę iść do domu. Do widzenia.
Do widzenia. Martwi mnie, że Łucja zaprzyjaźniła się z Karoliną. Przecież ta dziewczyna była już notowana za posiadanie marihuany, przyszła do szkoły pod wpływem alkoholu, nie uczy się, wagaruje.
Okej, musimy najwyraźniej obejrzeć poprzednie odcinki z udziałem Karoliny.
Nie chciałabym, żeby Łucja stała się taka jak ona. Będę ją miała na oku.
Łucji Rutkowskiej z pierwszej C liceum nie udało się wyciągnąć od rodziców pieniędzy na wyjazd na koncert, ale wpadła na inny pomysł. Ukradła samochód ojca i przyjechała nim do szkoły, chociaż nie ma prawa jazdy.
Chwila, jeszcze raz, i z której klasy jest? Z pierwszej C liceum, czyli ma szesnaście lat i ukradła auto.
O mój Boże! I w ogóle jaki jest tutaj plan Łucji, że co? Że żeby ta Karolinka się nie obraziła, że jej czterech stów nie załatwiła, to co, odda jej auto taty w prezencie, tak? <laughs>
No. Tadam!
Ja pierdzielę, kierownica cię chyba uwielbia, co?
Ale co, aż tak tragicznie? Co prawda nie mam jeszcze prawka, ale jeździłam parę razy z ojcem za miastem.
Ale mordo, kto by na to patrzył? Po co to prawko?
Nie no, spoko. A ten, kasa masz?
Co tam robi w tle Tomek Porębski? Tomek, to nie jest twój odcinek. Idź sobie stąd, idź stąd!
No właśnie problem. Nie mam, nie dali mi.
No to lipa.
No ale mam coś lepszego.
Tomek, serio, idź stąd, lekcję masz, Tomek!
Spierdalaj z mojej ziemi!
Co?
Samochód.
Czekaj, czekaj. Starzy nie dali ci kasy, ale dali ci samochód mimo tego, że nie masz prawka?
No, nie do końca. Sama sobie wzięłam.
Co?
No tak, no, ojciec pojechał w jakąś delegację, no auto stoi w garażu. Mama tam nie wchodzi, więc nie było żadnego problemu.
I co, mamy jechać autem?
No co, to źle?
Nie no, zajebiście! Słuchaj, nie wiedziałam, że jesteś taka niezła laska.
<laughs> Dzięki. To co, jedziemy?
No jasne, że jedziemy. Tylko musimy jeszcze poczekać na Patryka. Wiesz, trochę się spóźni.
A, no, okej. Ale on ma prawko, co nie?
Nie no, jasne, że ma.
Nie no, jasne, że ma. W płatkach śniadaniowych znalazł.
Prawko w chipsach znalazłeś?
Plus umówmy się, w Polsce mamy taką patologię i tak nisko głupie kary za jeżdżenie bez prawa jazdy, że taki typowy Seba spod bloku, jego nie obchodzi to, że nie ma prawka, on i tak pojedzie. I to jest tak straszne.
Słuchaj, może urwiemy się z lekcji i poczekamy na niego gdzieś obok?
Nie, wiesz co, ja pójdę na lekcję.
To może dałobyś kluczyki do samochodu, wiesz, na wypadek jakbyś się rozmyśliła czy coś.
Nie no, co ty, nie rozmyślę się. Jadę z wami. No, to do zobaczenia.
No cześć.
Trochę się boję, czy nie przesadziłam trochę z tym autem. No ale z drugiej strony będę się mogła pochwalić, że byłam z Karoliną na koncercie w Warszawie.
Fajnie, Łucja! I będziesz mogła się również pochwalić, że razem z Karoliną w jednej celi siedziałaś.
Ludzie będą mi zazdrościć, przestaną się ze mnie śmiać, a Wiktorii to szczęka opadnie. No i dobrze jej tak.
W klasie Łucji trwa lekcja matematyki. Nastolatka coraz bardziej denerwuje się podróżą do Warszawy. Jest jednak przekonana, że nie może się teraz wycofać. Nie wie, że Karolina i jej chłopak chcą ją tylko wykorzystać, żeby dostać się na wymarzony koncert.
No dobrze.
Czy ty się tak dziwnie zachowujesz? Patrzysz w to okno, jakbyś na kogoś czekała. Co się stało?
Normalnie się zachowuję. Nie wiem, o co ci chodzi.
Co, czekasz na przyjaciółkę? Już mówiłam ci, ona cię olała.
Nie olała mnie. Jedziemy razem na koncert do Warszawy.
Mhm, tak. Hulajnogą chyba.
Samochodem mojego ojca, jeśli już musisz wiedzieć.
I ty prowadzisz?
Nie. Chłopak Karoliny.
Zwariowałaś? Przecież to jest kompletny ćpun. On ledwo chodzi, a co dopiero jakby jechał.
O, i jeździ po narkotykach. To to już jest wyższy poziom jazdy, bo z reguły zaczyna się od jeżdżenia po alkoholu. Jak się nabierze w tym wprawy, to dopiero potem się przechodzi do narkotyków. <laughs> Jezus Maria. Ten kanał staje się coraz gorszy, coraz gorszy.
Łucja, to jest nienormalne, to jest totalna głupota.
Weź, nie przesadzaj, dobra?
Ja przesadzam?
Tak, ty przesadzasz.
Uspokójcie się, dziewczyny.
Jesteś zwyczajnie zazdrosna.
Jestem zazdrosna, przecież to jest niebezpieczne.
Wymyślasz.
Łucji totalnie odbiło. Po co ona zadaje się z tymi ćpunami, tym Patrykiem i Karoliną? Jeszcze ojcu auto ukradła? Nie wiem, co jest z nią nie tak.
Łucja jest zaniepokojona, że chłopak Karoliny wciąż nie pojawił się w szkole. Chce sprawdzić, czy podróż na koncert do Warszawy jest aktualna.
A tam chłopak Karoliny. Tak, mogę prowadzić. Dlaczego pytacie?
Hej, no i gdzie Patryk?
Właśnie na niego czekam. Napisał es em es a, że się trochę spóźni, bo trochę zaimprezowali wczoraj z kumplami.
Ale jak to zaimprezowali? To od wczoraj imprezuje?
No a co, nie wolno?
No a co? Przecież jest wtorek, to trzeba świętować.
We wtorek muszą być automaty.
Nie no, wolno, wolno. Tylko jak on będzie prowadził?
No normalnie, luz.
Okej. To co, zaraz jedziemy?
No tak, ale wiesz...
No tak, ale wiesz, ponownie, jakbyś złamała nogę, to by się nic nie stało, no nie Łucja?
Jak nie chcesz, to nie musisz jechać. Możesz po prostu zostawić nam samochód.
Nie no, co ty, ja chcę jechać. Tylko skoczę na chwilę do szatni, okej? Zaraz przyjdę.
Okej. Ale ona mi działa na nerwy. Już po prostu wystarczyłoby, jakby nam zostawiła te kluczyki i spadała stąd.
Ale ona mi działa na nerwy! <laughs> I co według ciebie Karolina Łucja powinna zrobić? Dać ci auto i powiedzieć, no to cześć, miłego dnia, do zobaczenia. <laughs> Co ty głupia jesteś?
Ale ona się uczepiła, że z nami pojedzie. Patryk miał rację. Jakoś trzeba ją będzie spławić na tym koncercie.
Tymczasem przyjaciółka Łucji Rutkowskiej, Wiktoria, martwi się o koleżankę. Wie, że Łucja jest zdenerwowana. Postanawia powstrzymać ją przed jazdą do Warszawy. Chce poprosić o pomoc Mikołaja, do którego zakochana dziewczyna wysyłała miłosne es em esy.
Nie to mówisz, wysyła mi te es em esy pięć razy dziennie.
No ale nawet nie o to chodzi. Ona z tą Karoliną i jej chłopakiem chcą jechać do Warszawy. Przecież on jest wiecznie zjarany. On ma prowadzić auto.
Z tym Patrykiem, tak?
Tak.
E, z tego co wiem, to on nawet prawka nie ma. Słyszałem, że chodził na kurs, ale wywalili go za coś.
No to jeszcze gorzej.
No i musimy jej pomóc jakoś, przecież ona się w tym aucie zabije.
Nie przesadzaj. Zresztą, co mnie to obchodzi, to nie moja sprawa.
Jak co cię to obchodzi? Przecież to przez nią wszystko. Ona zakumplowała się z tą Karoliną, bo ją ośmieszyłeś, Mikołaj.
Ale co, ja jej kazałem wysyłać te es em esy?
No nie, ale z drugiej strony, czy ktoś tobie przed całą szkołą kazał czytać te es em esy, e?
Żartujesz, dawaj, przeczytaj na głos, też się chcemy pośmiać.
Dobra, a chcesz ją mieć na sumieniu, Mikołaj?
No okej, co, mamy z nią pogadać?
Tak, musimy z nią pogadać. Chodź.
No dobra, pogadam z tą Łucją, ale to przecież nie jest moja wina, że ona jest taka głupia. Ani to jest moja laska, ani siostra. No ale okej, no nie chcę mieć jakichś wyrzutów sumienia, jak się wpieprzył tym autem w jakieś drzewo.
Chłopak Karoliny pod wpływem narkotyków powod...
O, foreshadowing!
powod...
Foreshadowing! To teraz możemy mieć pewność, że to się wydarzy.
No musimy pogadać.
Wiktoria i Mikołaj chcą powstrzymać Łucję przed zaplanowanym wyjazdem.
Niby
Uważają, że Karolina i jej chłopak to złe towarzystwo.
A od kiedy to ciebie, Mikołaj, interesuje, co ja robię? Wiesz, naprawdę mi na tobie zależało. A ty wdeptałeś mnie w ziemię.
Nie przesadzaj.
I teraz się nagle martwisz?
No, martwię się, bo co? Bo chcesz jechać z jakimś ćpunem do Warszawy. Zresztą on nawet nie ma prawa jazdy.
Co?
To, co słyszysz, Łucja, ten Matą nawet nie zdał kursu prawa jazdy.
Ale przynajmniej do niego podszedł. Łucja nawet tego nie zrobiła, więc jak dla mnie to ten właśnie koleś powinien prowadzić nadal. <laughs> Jezus Maria, oni wszyscy zginą, oni wszyscy zginą.
Nie możesz z nim jechać, to jest totalna głupota.
Nie, wiesz co, po prostu mi zazdrościcie.
Jasne, po prostu musisz nam uwierzyć.
A co, jak się wam coś stanie? Posłuchaj lepiej jej.
Nie, nie chcę tego słuchać.
Łucja, ogarnij się, dziewczyno. Wiesz, że może wam się coś stać?
Dajcie mi spokój.
To ty się ogarnij.
Nie wiem, sorry, ale zrobiłem co mogłem.
Nie no, sorry, ale zrobiłem co mogłem. Czyli stałem obok, gdy ty mówiłaś.
Łucji totalnie odbiło, ale to jest moja przyjaciółka. Nie zostawię jej tak. Pójdę do Żabińskiej i opowiem jej o wszystkim. Nawet jeśli Łucja stwierdzi, że jestem kablarą, no trudno, robię to dla niej.
Łucja jest przerażona wiadomością, że chłopak Karoliny Patryk nie ma prawa jazdy. Ma nadzieję, że to nieprawda. Tymczasem Patryk przychodzi pod szkołę pod wpływem marihuany.
Aleś się zjarał, chłopie. E, Patryk, czy ty masz prawo jazdy?
Ja? Coś ty nie mam.
<laughs> Jaki zadowolony to powiedział. <laughs>
No to jak pojedziemy, skoro żadne z nas nie ma prawka?
Łucja, wyluzuj.
Łucja, wyluzuj. Teraz te auta są tak robione, że one same jeżdżą. <laughs>
Ja świetnie jeżdżę. Słuchaj, skończyłem nawet kurs.
Owszem, kurs był w G T A, ale nadal się liczy.
So how exactly do you navigate a roundabout?
Aż egzaminu nie zdałem, nie?
No ja słyszałam, że cię z tego kursu wyrzucili.
Ej, Łucja, słuchaj, nie chcesz z nami jechać, to nie jedź.
Łucja, słuchaj, nie chcesz z nami jechać, to nie jedź. Pff, ale daj auto, daj auto, daj auto.
To nie jest wypad dla drętwych lasek.
Ja nie jestem drętwa.
No to dawaj kluczyki i jedziemy.
No i zajebiście, jedziemy.
Obawiam się, że to może nie być jedno z tych aut, które same jeżdżą. <laughs>
Pani profesor, bo jest taka sprawa.
Przyjaciółka Łucji nie chce dopuścić, by dziewczyna pojechała do Warszawy samochodem, który ma prowadzić chłopak bez prawa jazdy i pod wpływem narkotyków.
W ogóle jakie kombo! Bez prawa jazdy, pod wpływem narkotyków, jeszcze jakby po alkoholu był, to byśmy mieli hat-tricka.
Postanawia o wszystkim powiedzieć wychowawczyni Jolancie Żabińskiej.
No bo chodzi o to, że ona właśnie jedzie do Warszawy z tą Karoliną Wolańską i Patrykiem.
Czyli co, wagary?
No ale to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że on jest kompletnie naćpany, nie ma prawa jazdy i oni chcą jechać tak do Warszawy.
Pan w tle niech się nie przejmuje. Roślinki ważniejsze są. To roślinkami się proszę zająć. Mm.
Co?
No właśnie się martwię, że oni się zabiją albo coś, bo przecież nie dojadą nigdy tak.
No ale gdzie oni są w tej chwili?
No przed szkołą na parkingu.
Chodźmy szybko.
Tymczasem nowi znajomi Łucji świetnie się bawią,
Ja się zgadzam, oni nigdzie nie dojadą, jeżeli nie są w stanie silnika odpalić, tylko wycieraczki. <laughs>
a odurzony Patryk bez wahania postanawia prowadzić samochód. Licealistka jest tym przestraszona i zdenerwowana.
Przestań się śmiać, debilu!
Przecież to jest śmieszne.
Nie, nie jest.
No jasne, że nie jest. Przywląkasz tutaj jakiegoś totalnego grata, który zaraz się spieprzył.
No ewidentnie to wina tego auta, że wpadło na śmietnik. Złe auto, nie dobre auto. <laughs>
Masakra po prostu.
Przestań, to nie on się spieprzył. To Patryk nie umie jeździć.
No chciałabyś, dziewczyno. Ta kupa złomu nawet hamulców przecież nie ma.
I wiesz co, Patryk, idziemy. Tym gratem nie dojedziemy nigdzie.
Ale jak to spadacie? Gdzie spadacie?
Na stopa. Na stopa.
I odeszli w stronę zachodzącego słońca bez jakichkolwiek konsekwencji. Wszystkie konsekwencje poniosła Łucja.
No i ja co ja mam zrobić?
Łucja!
A bo ja wiem. Nara.
Łucja, nic ci nie jest?
Nie, tylko się trochę uderzyłam.
O mój Boże. Gdzie oni idą?
Na stopa chyba.
Słuchaj, chodź szybko do higienistki, ja muszę zadzwonić do twoich rodziców.
Byłam taka głupia.
To oni są głupi, przestań.
Nie dotykaj tego.
Będzie dobrze.
Ten plan mógł nas wszystkich pozabijać. Mogliśmy zginąć w tym samochodzie. Nie mogę w to uwierzyć, że ukradłam ojcu samochód i chciałam jechać z nimi do Warszawy. Z tymi ćpunami. Już nigdy więcej czegoś takiego nie zrobię.
Mordo, jak się ojciec dowie, że mu auto zniszczyłaś, to na pewno tego już więcej nie zrobisz. Na pewno nie.
No zobacz, co k***a narobiliście.
Podobno jakiś fajny film leci w kinie. Idziemy dzisiaj?
Wiesz co, chętnie, ale muszę dzisiaj roznosić ulotki.
No to zrobimy tak. Najpierw ja z tobą rozniosę te ulotki. Będzie dwa razy szybciej, no i pójdziemy na film.
Serio?
No serio.
Jesteś najlepszą przyjaciółką na świecie.
Wiem, wiem.
Łucja Rutkowska pogodziła się ze swoją przyjaciółką Wiktorią. Nie rozmawia za to z Karoliną i jej chłopakiem. Rodzice Łucji ukarali córkę za kradzież samochodu. Dziewczyna musi dołożyć się do naprawy zniszczonej karoserii, dlatego w wolnym czasie roznosi ulotki.
To chwila. Karolina i Patryk rzeczywiście żadnych konsekwencji nie mieli i odeszli w stronę zachodzącego słońca. No żyć nie umierać, no! Jak dla mnie happy end. Znaczy no, dla Karoliny i dla Patryka. Dla Łucji trochę gorzej, ale dla nich happy end. I tym, kochani, miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Oczywiście serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to no kocham was, kocham was. Mua! A jeżeli nie dotarliście do tego momentu, no to nie dostaliście buziaka, no wasza strata. Oczywiście, jak zawsze na koniec chciałem was prosić o łapkę w górę i subskrypcję. Wejdźcie też na mojego Instagrama, plus zajrzyjcie do mojego oficjalnego sklepu z ubraniami, czyli galgan kropka shop. I oczywiście także, jeżeli macie jakiś fajny odcinek paradokumentu do polecenia, to proszę wyślijcie mi numer odcinka plus nazwę paradokumentu w wiadomości prywatnej na Instagramie. Ja, I ja się żegnam i widzimy się oczywiście jak zawsze w kolejnym odcinku za dwa dni o godzinie szesnastej na kanale Lakarnum. Do zobaczenia!